Siemanko, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego kwietnia po godzinie trzynastej. No i co, znajdujemy się tutaj na naszym poletku, tak to można stwierdzić, gdzie właśnie brat wykonuje uprawę pod, pod ziemniaki. Bardzo nietypowo, bo jak widzicie całym zestawem z siewnikiem. Bardzo ładnie to robi. Dociążenie musi być. Jak agregat nie był rozpinany z siewnikiem, tak całym zestawem. Pan brat tutaj stwierdził, że wjedzie i będzie po prostu uprawiał. Decyzję o sadzeniu ziemniaków zapodał tutaj tata oczywiście. Bardzo ładnie się tutaj uprawia. Więc brat dzisiaj postanowił, że skoro tata zarządza tak, no to renówka, skoro już wyjechała z warsztatu, z serwisu naszego, no to niech pokaże, co potrafi już po tym, że tak powiem, staniu przez ten okres i niech się weźmie do roboty. Więc zapięliśmy do renówki. No i dzisiaj uprawa, jutro prawdopodobnie będzie brat sobie sadził. Ja będę po nocy, więc będę pewnie spał. No. Świetną robotę robi. No, nawet obornik wyciąga. Jeśli chodzi o ten agregat, e, świetna sprawa do uprawy przed siewem kukurydzy, przed sadzeniem e, ziemniaków. Zarąbista maszynka. Głęboko idzie ustawić, zrobić. Tym bardziej też trafiła nam się pogoda. Teraz coś pokrapuje co jakiś czas, cały czas zapowiadają deszcze. Wcześniej takie mieliśmy przelotne, nawet trochę większe te opady. E, wilgoci. No nie mamy co na razie narzekać na wilgoć. Jest jej dość sporo, co widać tutaj po tym zaoranym, ale też co widać już po uprawie.
Więc to jest idealna e, pora, idealna decyzja na zasadzenie ziemniaka. E, no, najlepiej, żeby teraz już nic nie popadało. Choć jak widzicie, e, mglisto jest, mgła jeszcze o tej godzinie się trzyma. Pochmurno jest strasznie. No i też, żeby nam tego nie zabiło. No tutaj, żeby już jutro tego nie robić, żeby ta ziemia też troszeczkę przeschła na jutro do sadzenia. No ale właśnie jest ta obawa, że może nam zabić, bo cały czas mówią te deszcze. Ale cóż, mówią, mówią, ale są tylko takie jakieś przelotne. Więc że może akurat tak będzie, że będą tylko te przelotne deszcze. Ładnie tutaj, patrzcie jak czyści, jak się klei do wału. Jeszcze może słyszycie, ale piszczy to łożysko. Dzisiaj brał, brat tutaj olejem jeszcze smarował, bo już jest wyrąbane. Przed siewami, po tych wszystkich uprawach jeszcze teraz, jeszcze pod kukurydzę, będzie już to zrobione na sto procent. Kupi się całą obudowę, wszystko z łożyskiem i się przełoży. Dobra, idę do brata, rzucę mu kamerę na głowę i zobaczymy, co on się jeszcze tu wypowie. Co tam ciekawego? Co ciekawego powie? On bardziej tam w trakcie, jak siedzi jeszcze w domu przez takie pogody, nie ma nic za bardzo do roboty, to też czasem słucha jakichś wiadomości. Może coś ciekawego wysłuchał? Jakiś temat? Także co? Kamera na głowę. Brat tutaj kamery na głowę nie będzie wkładał. Zrobimy tak, że ja będę tutaj trzymał. On nie będzie się tu na razie bawił z kamerą, żeby to zrobić, bo już coś bardziej ten deszczyk zaczyna.
No, może.
Tak, żeby tutaj nie marnować.
No i siema internetu, no nie?
A no właśnie. No.
Uprawiamy ten piękny areał pod ziemniaki.
Ale jeśli chodzi o ziemię tutaj, no to tu z przodu jest pięknie.
No, z tej strony tak, jest piękna ziemia. Chciałem mieć wszystkie pola takie, takie, takie lekkie, żeby kurde ta uprawa była tańsza i oczywiście wschody są o wiele lepsze niż na, na tych ciężkich glebach u nas.
O. Ale zobaczcie, co tutaj brat wstawił.
<laughs> Pleksę.
No, pleksy. Kawałek pleksy.
Kawałek pleksy. Powiem wam, że e, lepsze to niż nic, jak było, bo no jest o wiele cieplej w kabinie, już tak nie przewiewa. No i też jest ciszej, bo jest naprawdę, jak jest szczelny ten sprzęcior, to jest cichutko, nie ma się tu do czego przyczepić, można normalnie rozmawiać, mówić przed kamerą.
No ja lubię u, u, ten, uprawiać terenówką, fajnie się jeździ. Ten rewers jest dużo lepszy niż przy Zetorze. Zetorze to jest wada, a tutaj to moment.
No ale i wygoda i w tym, i w tym ciągniku jest.
Zaraz tam ktoś może pisać, że co wy to robicie, co, czemu tak uprawiacie, czy tam coś. No to po prostu to jest tylko ten nasz areał dla nas pod ziemniaczki, to, to wszystko.
No, na, tak, na nasz użytek, jeśli chodzi o ziemniaczki.
My nie sadzimy ziemniaków w większej ilości, nie mamy do tego kombajnu, nie mamy na to zbytu, bo jest ciężki zbyt na ziemniaki, więc to jest pracochłonne.
No tak, za dużo też nie można sobie na, narzucić na głowę, no bo ile można. E, są ludzie, którzy tak naprawdę dzielą yy, wiele fakultetów, tak mogę <laughs> powiedzieć. E, I jest nie dość, że praca, że pracują gdzieś tam po osiem godzin, e, obydwoje. Jest jeszcze taka sytuacja, że mają gospodarstwo, mają zwierzęta, ale i też uprawiają warzywa, także tutaj też jest tego dość sporo. Tutaj jest gospodarstwo, mi się wydaje, dość duże, więc yy, nie ma też za dużo sobie co na głowę narzucać, tym bardziej, że no nie ma też tych rąk do pracy i po co się przerywać, nie?
No
Życia nie przeskoczymy, nie, nie, nie zrobimy niektórych rzeczy, żeby to nie wiadomo co było.
tak jest, na siłę, na siłę niczego niestety nie zrobimy.
No.
Tak samo na siłę pola się nie zdobędzie na sto hektarów czy na dwieście.
No pewnie. Także nie ma co.
Tak samo na siłę też nie biorę od nikogo w dzierżawę, nie chodzę, nie namawiam nikogo. Jak mi ktoś da w dzierżawę, to wezmę, jak nikt nie da, to nie biorę, no i nie, nie na siłę.
A no pewnie, nie ma się co prosić kogoś na siłę.
No i tak, bo to to nic nie da. No i cóż, no i tak samo jest z tym wszystkim, no.
Coś miałem mówić, bo...
Co robię, to mogę.
Tak.
Co mogę, to robię, no, tyle.
<laughs> Co potrafię, to umiem.
No co?
<laughs> I zrobię.
Na tyle, na ile mam czasu i siły, no nie.
E, słuchajcie, co roku staramy się zmieniać ogólnie kawałki pod ziemniaki. Jak wiecie, czasem mamy przed domem. E, tam mamy aż nawet, można powiedzieć, że cztery stanowiska, bo te dwa malutkie i jedno na dole i jeszcze po drugiej stronie zawsze też można coś zasadzić, e, ziemniaczka. Czy to u góry, czy na dole. Nawet więcej by się znalazło. No ale przeważnie tutaj trochę z tyłu, trochę z przodu, tak zawsze kombinujemy, żeby na każdym kawałku.
Tak, ale nie, zasa nie zasadzimy tak jak w tamtym roku, gdzie było, no przecież nam wymokło pół stająka.
No. No, no tak.
No.
Woda stanęła i tyle było z tego wszystkiego.
No ale tak w tym roku też nie ma co mówić.
I co, zasa- co zasadziłeś, to zebrałeś, bo resztę grad wybił.
Tak, ale też nie ma co mówić, bo nie wiadomo jak ten rok będzie. A tu też jest, widzisz, równo i jak widzisz, wilgoci jest sporo.
Właśnie, no.
Jakby przyszły jakieś znowu burze po zasadzeniu czy po czymś, no to też by ta woda na pewno gdzieś tu stała, bo...
Ale nie, to bardziej, bardziej przesiąka ta gleba, a na rędzinach jest tak, że kurczę, ona jak już stanie, to rędzina tak prędko wody nie odda, tu ci obwieje i obeschną i, i ten ziemniak będzie szedł dalej, a niestety na rędzinach jak już się za, zastoiska wody są, to tam ziemniak wygnieje, tak jak i zboże.
No. Mhm.
Jak są zastoiska wody, to zboże tam żółcieje, nie rośnie i nie ma nic z tego. A potem do żniwa nawet nie możesz wjechać obu, obrócić tego.
A no, no widzisz. Każda ziemia ma swoje plusy i minusy.
Tak jest. No niestety.
Zresztą widać tutaj, patrzcie sobie, mamy tu kolejny i z nie wiadomo, nie wiem czy widzicie, czy nie widzicie, ale e, wody tej deszczówki, deszczu stoi dość sporo.
A.
A nie było jakichś intensywnych opadów ani niczego przez te ostatnie...
No to jeszcze chyba z tych śniegów. Do tej pory tego nie wsiąkło.
No.
No i to tak jest.
No i co, raczej będziemy już kończyć, chyba ostatnie przejazdy.
A jeszcze jedną, jedną i drugą.
A już przejedziesz już tak, żeby było to idealnie, na równo.
A. No i to nam wystarczy do zasadzenia. Zasadzimy je jutro, da radę, to zasadzimy, nie? To nie to w poniedziałek, no zobaczymy jak to będzie.
No.
U nas już niektórzy posadzili, nie? Ci co sadzą wielkie ilości, to jeszcze chyba nie zaczęli nawet, no bo wiadomo, gleba musi być ciepła, żeby sadzić ziemniaka, tym bardziej, żeby on był na sprzedaż, to trzeba o niego lepiej zadbać. A tutaj no to żeby nam starczyło.
A no pewnie. Ale fajnie, cały czas podkreślam, że uprawa tym agregatem wygląda na takich ziemiach naprawdę fajnie.
Nie, bo kukurydzę też nim uprawiamy i jest zarąbiście.
No. Fakt, może jakby były te trzy rzędy rap, byłoby lepiej, ale i tak nie ma co narzekać. Robota jest fajnie zrobiona.
Wiadomo, aktywną też byś zrobił lepiej za jednym przejazdem, ale robimy tym, co mamy.
A no.
I, i tak jest, jak na razie. Kiedyś się aktywnej brony takiej...
A tym, czego już nie mamy, to już nie, nie robimy tym.
Nie no, jak, jak to sobie sprzedali, no to skąd możemy to wziąć?
<laughs> No.
Dorobimy się prawdziwej aktywnej całego zestawu. Kiedyś to może nadejdzie, bo no, nie ukrywam, bo chciałbym mieć taką Amazonkę czy jakieś Perlanda takiego aktywnego, no nie?
No.
No, ale no dobra tam. Mniejsza o to, jest jak jest.
Najpierw trzeba się cieszyć jeszcze tym sprzętem, bo póki został zakupiony nowy.
No, jest z trzynastego roku, no to dziesięć lat za rok.
Tak, jeszcze zniszczony nie jest.
Nie, nic mu nie dolega. Nic, kompletnie nic.
No.
Nawet jednego spawa nie ma.
Zresztą, zresztą widać. Świeci się, aby go umył i jak niektórzy ropują, tak, do zdjęć, no to naprawdę, o!
Przed sprzedażą to by się no.
Ale zimno dzisiaj, kurde, końcówka kwietnia, a u nas jest cały czas zimno. A wegetacja w ogóle tych, tych zbóż, wszystko stoi praktycznie w miejscu.
Ano.
Nie wiem, nie wiem co to będzie. Z tym wszystkim, powiem wam szczerze.
Co ma być, to będzie. Taka jest prawda.
Na innych terenach, kurczę, już zboża dwa razy większe, a u nas tutaj Małopolska to jak zawsze, kurde, zimno, mrozy, jeszcze śnieg.
Nie narzekaj, bo u niektórych jest susza, a u nas już chociaż ładnie popadało.
A no, wiem, wiem, no, no to jest dobrze. No takie ten, że przyjdzie, przyjdzie ten, na przykład w maju plus dwadzieścia stopni, dwadzieścia pięć i to wszystko nadgoni, no nie?
No. No.
Ale naprawdę, no u nas przez cały kwiecień to jedno, dwa dni chyba, czy trzy takiego, że coś słońce zaświeciło.
Dobra, my na tą obecną chwilę już kończymy. Widzimy się w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Hej!
Ahoj!